Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj sobotę, 28 dzień września. No i ja się dopiero do Was odzywam. Wcześniej się jakoś nie zebrałam, żeby się odezwać. Za chwilę idę się szykować, bo jak Wam mówiłam już we vlogu w zeszłym tygodniu, to mam na tą sobotę również plany. Tak, jakie plany? Idę się spotkać znowu z moimi koleżankami, a właściwie to z jedną, bo jedna niestety napisała, że nie może, bo coś jej wypadło. Więc tak, za chwilę pójdę się malować. Generalnie już się ubrałam, a teraz idę się tylko pomalować i będę szła. Chociaż powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby dzisiaj wyjść z domu, bo ma padać. Cały tydzień, jak Wam mówiłam już wczoraj, padało. I dzisiaj też ma padać, chociaż póki co świeci słońce, jest silny wiatr, no bo w dalszym ciągu u nas są silne wiatry. No i tak nie wiem, no nie zapowiada się, że ma padać, chociaż już się tak to słońce zachodzi i takie jakieś chmurki przychodzą, więc może padać. Więc na razie zabezpieczę się i wezmę kurtkę przeciwdeszczową. Zresztą jak będę wracać i zmoknę, no to trudno. Ale tak to się prezentuje. Dzisiaj właśnie zmontuję dla Was vloga z wczoraj, bo miałam trochę czasu, więc stwierdziłam, że go zmontuję. I dzisiaj nie sprzątałam mieszkania przed wyjściem, dlatego że jak wrócę, mogę to zrobić, bo dzisiaj nie mam nagrywania filmów. Mam w planach robić co innego, ale stwierdziłam, że ogarnę jedno i drugie, bo i tak wieczorem Jarek będzie jakiś mecz oglądać, więc będę miała na to czas. Tak, ale co będę robić później, to Wam powiem oczywiście później. Chciałam się z Wami przywitać, rozpocząć tego sobotniego vloga. Tak więc ja uciekam się szykować, bo nie chcę się spóźnić na spotkanie. Może mi się uda jeszcze odezwać do Was przed samym wyjściem, a jeżeli nie, to dopiero się odezwę, jak wrócę. Ale i tak się nie martwcie, bo dzisiaj mam Wam pokazać, co kupiłam w Primarku ostatnio, więc ten vlog i tak będzie bardzo długi. Także zapraszam na kolejny dzień ze mną. Jak widzicie, ja już jestem gotowa do wyjścia, ubrana. Słuchajcie, kurtkę deszczową, tą moją z Primarka, tą parkę, miałam wziąć tylko do torby na w razie co, ale właśnie zaczęło padać, także super. Chociaż jakoś bardzo mocno nie pada chyba, ale i te chmury chyba przejdą, będzie ok. No ale miało zacząć padać i właśnie teraz ubieram buty, patrzę, pada, no nie, więc ubrałam już kurtkę, bo miałam w planach ubrać swetr, a tą kurtkę wziąć dodatkowo, no ale niestety idę w tej kurtce. Pod spodem mam taką czarną bluzę, tak więc dobra, śmigam. Włosy sobie związałam w koka, bo wieje wiatr, <laughs> więc nie ma mowy, żebym poszła w rozpuszczonych. Także dobra, ja uciekam, bo się zaraz spóźnię i odezwę się, jak wrócę. Wróciłam do domu, kochani. Powiem Wam, że było bardzo fajnie.
Tylko tak jak wam mówiłam wam wcześniej, jedna koleżanka nie dojechała, bo coś jej wypadło i byłam tylko z jedną, ale było sympatycznie. Powiem wam, że jak wychodziłam, to padało, tak jak wam mówiłam, że zaczęło padać, ale to był taki lekki deszczyk i za chwilę przestało, więc nie padało. Jak byliśmy w tej kawiarni, to tym <laughs> razem siedzieliśmy w środku, bo jednak trochę na dworzu wiało. To widzieliśmy, że pada, nawet teraz tak mocniej, a potem jak już wracałam, to nie padało, więc spoko. Teraz zaczęła znowu padać. Dzisiaj w ogóle taka pogoda jest koszmarna, że cały dzień mnie boli głowa, słuchajcie. Jakaś masakra. No i generalnie trochę tak chłodno było. Zresztą jak potem wyszło słońce, to się z kolei zrobiło ciepło i ta pogoda taka dzisiaj w kratkę. Raz świeci słońce, raz wieje silny wiatr i w ogóle i raz pada, więc masakra. Tak, teraz zabiorę się za sprzątanie mieszkania, bo tak jak wam mówiłam, wcześniej nie sprzątałam, bo wiedziałam, że dzisiaj nie mam jakoś bardzo dużo do roboty, tak jak w zeszłym tygodniu. Więc posprzątam mieszkanie i potem pokażę wam moje zdobycze z Primarka. Ha, tak. Bo dzisiaj jeszcze wieczorem mam plany, ale o tym wam powiem później. No, tak więc dobra. Lecę sprzątać, tylko chciałam się zameldować, że już wróciłam, bo podejrzewam, że jak nagram wam to, co kupiłam, to ten <laughs> vlog będzie bardzo długi, ale to już wam wspominałam wczoraj. Generalnie mogłabym nagrać osobny film, ale szczerze mówiąc, filmy dopiero będę nagrywać w zeszłym tygodniu. No, w zeszłym nagrywałam. W przyszłym tygodniu, więc no, już bym chyba nie wytrzymała, żeby wam nie pokazać, więc dobra. Lecę sprzątać, żeby szybko się wyrobić. A w ogóle to chłodno jest, wam powiem, w domu. No. Udało się, słuchajcie, posprzątałam mieszkanie i jestem mega zadowolona. No i jak widzicie, zapaliłam już światło, bo zrobiło się szaro. Jeszcze nie ma, słuchajcie, 18, a już w domu jest bez światła ciemno. Ale to dlatego, że pada teraz już cały czas i takie, wiecie, pochmurne jest, więc przez to się zrobiło ciemno w domu. No trudno. W każdym bądź razie ja się wyrobiłam i ściągnęłam pranie, słuchajcie, okazało się, że wszystko mi wyschło, bo tak się trochę obawiałam, że mogło mi nie wyschnąć i będę musiała wam mokre pokazywać, ale wszystko wyschło, więc pokażę wam, co kupiłam ostatnio w Primarku. Tak jak mówiłam, kupiłam rzeczy do pracy, bo po to generalnie szłam, ale oczywiście wpadło mi w oko jeszcze co nieco więcej, więc wam zaraz wszystko pokażę. I powiem wam, że dawno nie byłam w Primarku, bo ostatnio jak robiłam jakieś zakupy, to właśnie na tych transmisjach na żywo na Facebooku. No a w Primarku dawno nie byłam. Jeszcze my byliśmy w tym dużym takim Primarku, więc dwupiętrowym, więc tam to w ogóle szał. 2 godziny chyba tam byłyśmy, więc wiecie, bo latałyśmy do przymierzalni <laughs> kilkukrotnie. Ludzi multum naprawdę też wychodzili z torbami. Ja miałam dwie torby, słuchajcie, duże. Ale to też dlatego, że ta kasjerka po prostu nie umiała pakować, bo ja potem wyszłam i się spakowałam w jedną, więc Tak, żeby nie było, nie, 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 tyle nie nakupowałam. Chociaż kupiłam sporo. Więc dobra, zapraszam Was na haul zakupowy. Zastanawiałam się w zasadzie, jak mam Wam go pokazać, czy pokazać tak jak standardowy haul. I w sumie taki miałam plan, żeby po prostu, wiecie, postawić kamerę i nagrać Wam tak normalnie. No ale stwierdziłam, że i tak już nie ma światła do tego, więc pokażę Wam po prostu z drugiej strony. Także zapraszam Was na haul zakupowy z Primarka. Więc pierwsza bluzka do pracy to jest taka szarosiwa, ale oczywiście tutaj no niestety światło nie jest takie, jakie być powinno. Zwykła taka szersza bluzeczka, to jest rozmiar M. Generalnie zmieściłabym się w S, ale wiecie, ja chciałam do pracy takie luźniejsze bluzki, generalnie materiałowe. Ta jest akurat ze stretchem, więc jest trochę taka bardziej rozciągana. Ja mam takie bluzki z Primarka i jestem z nich zadowolona. No ale do pracy chciałam coś luźniejszego. Druga bluzka jest taka sama, tylko granatowa. Oczywiście w kamerze wygląda na czarną, ale to jest granatowa, również rozmiar M. Kolejna bluzka taka sama, tylko brązowa. Oczywiście w kamerze znowu wygląda na ciemną, ale no niestety przez światło. Zobaczcie z bliska, widzicie? O. Ona ma taki kolor brązowy. I to jest taka sama też rozmiarem. No niestety, inaczej Wam tego nie pokażę. Planowałam Wam to nagrać w świetle dziennym jeszcze, ale niestety. I kolejna bluzka to jest taka siwa, ale trochę jaśniejsza niż ta poprzednia, którą Wam pokazywałam. I ona jest bluzką materiałową już. Potem Wam wytłumaczę, czemu ta jest materiałowa, a tamte inne nie. I też rozmiar M. Ona jest taka fajna, luźna, naprawdę świetnie się w niej czuję. Oczywiście te wszystkie rzeczy już do pracy nosiłam. I kolejna bluzka, już ostatnia, to jest typowo czarna bluzka i też materiałowa, rozmiar M. 5 bluzek na 5 dni, wiadomo, żeby codziennie mieć inną, ale naprawdę mega wygodne są te bluzki. Do tego oczywiście dokupiłam spodnie czarne, takie rureczki, rozmiar 10, bardzo wygodne, nie zjeżdżają, trzymają się na 4 literach, że tak to powiem. I są takie dosyć elastyczne. Znaczy jedną ręką to będzie ciężko mi pokazać, ale generalnie są takie bardzo elastyczne, więc fajnie. I są wygodne. Tylko powiem Wam, że jak robiłam pranie, to ja zawsze do prania wrzucam te chusteczki, żeby, wiecie, w razie W nic nie zafarbowało i chusteczka biała stała się czarna, więc te spodnie ładnie farbują, ale to może tylko na początku być. Zobaczymy przy następnym praniu. I jeszcze kupiłam sobie bluzę, oczywiście światło jest nie takie i bluza wygląda, jakby była czarna, ale jest granatowa. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać.
Tak, generalnie taką bluzę z kapturem kupiłam, to jest akurat eseczka i ona i tak jest mi troszkę przyduża, te rozmiarówki tam były nie za bardzo. Bardzo fajna, z kapturem, tak jak już mówiłam, ma tu kieszenie. W środku jest taka bardzo fajna, cieplutka milusia, a kaptur ma cały materiałowy. Generalnie jest bardzo wygodna i <laughs> sama się sobie w tej bluzie podobam. No ale to jest do pracy bluza, chociaż w sumie mogłabym sobie kupić taką tak po prostu do chodzenia. No, tylko że tak jak mówię, tutaj niestety w tym świetle no nie wygląda za ładnie. Moja mama też sobie taką kupiła, tylko bardziej taką brązową. No może teraz widać. Ona nie jest czarna, tylko mówię, no światło nie bardzo. Słuchajcie, kupiłam sobie spodnie jeszcze, boyfriendy. Generalnie jeżeli chodzi o te spodnie, one mi się zawsze podobały i nawet je szukałam, ale w żadnym sklepie nie mogłam ich dostać. I naprawdę byłam zaskoczona, że znalazłam je w Primarku. Od razu, bo poszłam oczywiście te spodnie do pracy szukać. No i jak zobaczyłam te, to po prostu mówię, nie muszę przymierzyć. Powiem Wam, rozmiarówka nie jest za fajna. Znaczy nie jest za fajna, no nie bardzo dobrana, bo spodnie dziesiątki jak przymierzałam były mi za małe, dwunastki też i słuchajcie, musiałam wziąć czternastki, gdzie ja normalnie w czternastkach się topię, że tak to powiem. Także tak, spodnie oczywiście tutaj podwinięte, nie są może tak bardzo szerokie, tutaj jest taki kolor tych spodni. Nie są może tak bardzo szerokie jak te pierwsze boyfriendy, które wchodziły, natomiast są szersze, krok mają oczywiście niżej i mają wysoki stan, a ja właśnie spodnie z wysokim stanem teraz lubię. Jakoś od niedawna tak mam. Mega są wygodne, dzisiaj ja miałam na sobie, mojej koleżance też się spodobało i się pytała, gdzie kupiłaś? No to jak powiedziałam, że w Primarku, to była w lekkim szoku, zresztą tak samo jak ja. A więc takie spodnie sobie kupiłam, tak po prostu do chodzenia na co dzień. I kupiłam sobie jeszcze jedne spodnie. Tak, ale słuchajcie, te spodnie po prostu mi się spodobały. Dawno już je chciałam takie, znaczy dawno chciałam takie spodnie sobie kupić, ale nie mogłam nigdzie ich znaleźć, bo ogólnie są fajne, ale jak zobaczycie dół, to nie wszystkim mogą się spodobać. Patrzcie. Dół mają taki obszarpany. Po prostu mega są, naprawdę. Ja wam powiem, że są mega. Też kolor jeansu mi się mega spodobał. Patrzcie, są takie... Mi naprawdę, jeżeli chodzi o spodnie jeansowe, musi się kolor jeansu spodobać. Wiem, może jestem dziwna, ale naprawdę musi mi się podobać. Ten mi się mega podobał, tylko niestety też rozmiarówka nie bardzo i czternastkę musiałam wziąć. To są spodnie rozciągane. Tamte boyfriendy nie, te są. I tak naprawdę wzięłam do przymierzalni, słuchajcie, dwie pary tych spodni. Znaczy te wzięłam i te boyfriendy. I powiem wam, że nie mogłam się zdecydować, jakie wziąć. No i w końcu wzięłam dwie pary. Także naprawdę super. Tych jeszcze nie miałam na sobie, tylko tyle co przymierzałam, ale one są też z wysokim stanem. Nie tak bardzo jak boyfriendy, ale też, więc są naprawdę super.
I słuchajcie, kupiłam jeszcze torbę do pracy. Po prostu torba mi się tak spodobała, bo poszłyśmy z mamą na torebki, tak po prostu sobie zobaczyć. No i ta mi się spodobała, bo jeszcze jedna, ale taka trochę tandetna. Ona jest fajna, ma jedną dużą kieszeń. O, tu ma jedną dużą kieszeń i tu ma jeszcze, jak widzicie, zamek. To też się otwiera. I ja na początku myślałam, że to jest taka mała, płaska kieszeń. A okazało się, że ona po prostu po całości tutaj, wiecie, pod spodem tej torby jakby jest drugie dno i tu można coś wsadzić. Tutaj u góry jedna kieszeń plus jeszcze taka jedna mała zamykana na zamek. Dodatkowo tu mamy miejsce na pasek, bo jest pasek, ale ja ją bez paska noszę. I ona tutaj, materiał ma taki jak takie kurtki zimowe. No a tu normalnie taka ala skórka, także taka torba, ja już ją do pracy noszę, jest naprawdę pojemna. I powiem Wam, że w poniedziałek właśnie ją miałam, jak padał deszcz i ona mi nie przemokła. Właśnie słyszę, że pada deszcz znowu bardzo. Tak, więc takie zakupy. Jeszcze trochę, tak jak mówiłam, kupiłam Jarkowi, ale już Wam nie będę pokazywać. Jeżeli chodzi o torbę, to w ten poniedziałek właśnie ją miałam pierwszy dzień w pracy i tak lało, że mówiłam Wam, że zmokłam. I tak sobie właśnie myślałam, że ta torba chyba mi przemokła. Słuchajcie, przyszłam do domu, okazało się, że nic. Nic w środku nie było mokre, także naprawdę super. Torba jest pojemna, dużo <laughs> można tam do niej napchać, więc super. To jest taka typowa teraz do pracy. No i ciuchy też takie mam typowo do pracy. Jeżeli chodzi o te bluzki, to było tak, że to było na jednym dziale jakby. Ja po prostu chciałam takie materiałowe, luźne bluzki, jak mam tą jedną czarną i szarą. No i wzięłam te dwie i potem, wiecie, ja po prostu <laughs> brałam. Ja bluzek w zasadzie nie przymierzam w Primarku, znaczy w ogóle nie przymierzam bluzek raczej, takich zwykłych. No i jedną wzięłam do przymierzalni właśnie czarną, bo ona była materiałowa. No i ja ją wzięłam, po prostu przymierzyłam, okej, biorę. No i dopiero w domu zauważyłam, że one w środku te bluzki mają inne napisy i mówię, o, coś jest nie tak. A też zresztą widziałam po cenie, bo niektóre były po 2,50, a niektóre po 2 funty i się zastanawiałam, czemu jest taka różnica. No i w domu zauważyłam, że są inne napisy, no i zaczęłam je przymierzać i się okazało, że tamte są bardziej takie elastyczne. Ale na szczęście, tak jak mówię, wzięłam M-kę, więc są i tak trochę luźniejsze, więc... Zresztą już przez ten tydzień teraz nosiłam te ciuchy do pracy i są mega wygodne, mega mi się podobają, więc wiecie, tak samo torba. No a dwie pary spodni kupiłam dodatkowo sobie, zresztą torbę też, bo nie planowałam. Kupiłam sobie dodatkowo, bo ja generalnie mam tylko jedne takie typowe dżinsy, które są takimi biodrówkami, a ja teraz bardziej już wolę takie z wysokim stanem spodnie. Kiedyś oczywiście tylko biodrówki, no a teraz z wysokim stanem. No i właśnie boyfriendy, jak i też te spodnie takie na dole szarpane, mega mi się podobały, zawsze chciałam je kupić. No ale tak jak mówię, nigdy jakoś nie trafiłam. Też jakoś, wiecie, ja specjalnie nie szukałam, że muszę je mieć, no ale jak poszłam do Primarka, się okazało, że tam są, no to od razu wzięłam do przymierzalni i tak jak mówię, nie potrafiłam się zdecydować, którą parę wziąć, bo obydwie mi się podobały, w obydwu czułam się świetnie. No i mama mnie namówiła, weź sobie dwie. No i wzięłam, także wiecie. Także jestem mega, mega zadowolona.
No, więc to są moje zdobycze. Chciałam w sumie nagrać to trochę inaczej, no ale wyszło jak wyszło, niestety pogoda mi nie dopisała i tak już to raczej będzie, prawda? A propos tego, że jest jesień, właśnie miałam Wam powiedzieć, jakie plany mam na wieczór, więc za niedługo będzie Jarek w domu. Ja już obiad mam praktycznie gotowy, więc nie jest źle. Zaraz pójdę zmyć ogólnie makijaż. I dzisiaj planuję wyjąć już rzeczy takie bardziej ciepłe, czyli styl jesienno-zimowy, a letnie już niestety pochować. I tak samo z butami, bo wszystkie buty takie właśnie na jesień i zimę mam pochowane. Znaczy na zimę jeszcze nie będę wyciągać, ale na jesień mam pochowane i wyciągnięte na lato, no ale już lata nie ma, więc wiecie, więc czas najwyższy się tym zająć. Już myślałam o tym w zeszłym tygodniu, ale mówię jeszcze nie, bo zeszły tydzień był bardzo ładny. No ale teraz niestety już czas najwyższy, więc dzisiaj to będę właśnie robić. Oczywiście częściowo sobie też te rzeczy letnie zostawię, jakieś tam bluzki z krótkimi rękawkami, bo <laughs> różnie to bywa, a zimą też czasem noszę i na to coś sobie narzucam, więc zostawię, no ale trzeba już wyjąć rzeczy jesienne. I właśnie postanowiłam, że to zrobię dzisiaj. Ostatnio w tygodniu to był chyba czwartek? Chyba mi się wydaje, że czwartek albo środa, nie pamiętam. Robiłam z kolei porządki w moich dokumentach, bo wiecie, teraz zmieniłam pracę, więc pochowałam wszystko ze starej pracy i tak dalej i ogólnie zrobiłam porządki. No a teraz czas na szafę. No i właśnie myślałam, że dzisiaj to zrobię tak w ciągu dnia, no ale wiadomo, byłam na tej kawie, potem jeszcze musiałam sprzątać, więc będę to robiła wieczorem już na spokojnie, jak Jarek wróci, bo tak jak mówiłam, będzie jakiś mecz oglądał, więc ja będę sobie spokojnie wtedy robić. Tak więc taki mam plan na wieczór. Tak, a jutro przychodzi do mnie mama standardowo i będę robić jej paznokcie. Swoje już zrobiłam, tak jak wiecie, ale jeszcze nie wstawiałam fotki na Instagram. Znaczy, jeżeli oglądacie tego vloga, to już pewnie jest, podejrzewam. No a jutro będę robić mamie. Moja mama miała przez dłuższy czas przerwę, jeżeli chodzi o hybrydy. I 2 tygodnie temu chciała, żebym jej zrobiła. Zrobiłam jej takie delikatne, zresztą widzieliście fotkę na Instagramie. Ci, co mnie nie śledzą, to zapraszam. No i teraz już czas, żeby zrobić jej nowe. Także tak to się prezentuje, a w poniedziałek znowu do pracy. I ostatni dzień miesiąca września. Więc następne vlogi będą już w październiku. I a propos października, kochani, przypominam, iż 13 października są wybory i bardzo proszę wszystkich, żeby poszli na te wybory. Naprawdę. Żebyście poszli na wybory. Bardzo was o to proszę, nie świrujcie, tylko idźcie na wybory. Ja również się wybieram. Tutaj na miejscu będzie właśnie komisja wyborcza i trzeba było się oczywiście zarejestrować. Ja się zarejestrowałam i z tego, co wiedziałam, to w Anglii naprawdę w bardzo dużej ilości miast są komisje wyborcze. Także dziewczyny, jeżeli mieszkacie w UK, sprawdźcie, jeżeli się jeszcze nie zarejestrowałyście, zarejestrujcie się i idźcie na wybory. Tak.
Ja idę 13 października w niedzielę. No, więc to tyle. Już Wam w zeszłym tygodniu miałam powiedzieć, bo ja już dawno się zarejestrowałam, ale zapomniałam, więc teraz Wam mówię. Także dobra, kochani, dzięki bardzo, że byliście. To by było na tyle w dzisiejszym vlogu. Myślałam, że ten haul zakupowy będzie dłuższy, ale nie jest tak źle, więc może i vlog nie będzie zbyt długi. Dzięki bardzo, że byliście. Pamiętajcie oczywiście o śledzeniu mnie na Instagramie. Ja już zapraszam Was na moje kolejne filmy, czyli najbliższy będzie w piątek. Dzięki bardzo, do usłyszenia. Pa, pa!